Szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Lek na lęk. Będziemy rozważali dzisiaj w namiocie spotkania burzę na jeziorze, którą opisuje ewangelista Marek w czwartym rozdziale swojej Ewangelii. Zanim jednak przejdę do treści, chciałbym przypomnieć taką prostą prawdę, że każda modlitwa jest dziełem Ducha Świętego. Dlatego niech nie zabraknie na początku namiotu spotkania tych słów z głębi serca: przyjdź, Duchu Święty, bo tylko dzięki Jego mocy będziemy mogli osiągnąć cel modlitwy, jakim jest rzeczywiście spotkanie się z Panem Jezusem i doświadczenie Jego miłości, Jego pokoju. Jeśli zaś chodzi o samą treść Ewangelii, to zachęcam do tego, żebyśmy zatrzymali się dzisiaj na takich trzech punktach. Pierwszy to słowa uczniów Jezusa: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? Sytuacja jest trudna, bo zrywa się gwałtowny wiatr, fale biją w łódź i ta łódź napełnia się wodą, no a Jezus śpi. I w uczniach pojawia się taki żal, pojawia się zdenerwowanie, jakaś pretensja. My walczymy, no a ty śpisz. W głębi naszych serc też mogą być właśnie takie pretensje wobec Pana Boga. Niby na zewnątrz mówimy, Pan Bóg ma dla mnie wspaniały plan, plan miłości, ale gdzieś w głębi czujemy, że w tej konkretnej burzy życia On mnie zostawił. On jest, ale, ale nic nie robi. Warto powiedzieć o tym Panu Jezusowi. Drugi punkt to jest doświadczenie mocy słów Jezusa. On mówi: milcz, ucisz się. I to się rzeczywiście dzieje. Nastaje głęboka cisza. Wiemy, że Jezus swoim słowem odpuszczał grzechy, leczył ciała ludzi. Swoim słowem także dzisiaj ucisza prawa natury. To świadczy o tym, że On swoim słowem może wszystko. Dlatego zachęcam, żeby dzisiaj przypomnieć sobie wszystkie sytuacje z waszego życia, kiedy to doświadczyliście mocy słów Jezusa. Albo czytając Biblię, albo słysząc słowo z ambony, wlał się w was pokój, nie wiem, może doznaliście jakiegoś wewnętrznego uzdrowienia, może spowodowało to nawrócenie, odkrycie jakiejś prawdy. Warto podziękować Jezusowi za te słowa, które dotknęły waszego życia. I trzecia myśl Uczniowie na początku rozmawiają z Jezusem o sobie. Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że my giniemy. A na końcu mówią do siebie nawzajem, ale już o Jezusie. Kim On właściwie jest? Tak jest w naszym życiu duchowym, że na modlitwie rozmawiamy z Jezusem często o sobie na początku, od tego się zaczyna, ale kiedy stworzymy taką przestrzeń do tego, żeby to On mówił, żeby to On okazał swoją moc, to daje nam to siłę do tego, żeby także innym ludziom mówić o Nim, żeby, żeby innym ludziom przekazywać prawdę, że On jest i działa. Życzę Wam dzisiaj dobrej modlitwy.